Hej, hej! Witajcie na naszym kanale, tak? Tak? Witajcie. Zapraszamy Was dzisiaj, słuchajcie, na haul z Action. Nie będzie to super długi film, nie będzie to może super wielki haul, ale mam nadzieję, że będzie Wam się podobał. Byłam ostatnio w Action, chciałam kupić trochę... Co? No chodź. Chciałam kupić trochę... Czego? Dekoracji, słuchajcie, jesiennych, ale w Action już święta pełną parą i nie kupiłam praktycznie nic, jeśli chodzi o dekoracje jesienne. Jak już, to mogłabym kupić bardziej, słuchajcie, dekoracje świąteczne i coś ze świątecznych muszę się przyznać, że kupiłam, bo stwierdziłam, że póki jest, to kupię, bo potem może się okazać, że nie będzie. Ale to za chwilę Wam pokażę, więc jeżeli taka tematyka Was interesuje, jesteście ciekawi, co fajnego w Action znalazłam, kupiłam, to zapraszam Was do oglądania dalej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, bardzo Was proszę o zostawienie subskrypcji. Za chwilę się pojawi rozdanie, bo przypuszczam, że albo już jest 2000 na kanale, albo za chwilę będzie, więc będzie fajne rozdanie, które na pewno niebawem w ciągu, myślę, 2 tygodni niecałych się pojawi, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zostawiacie subskrypcję, komentujecie, lajkujecie, jeśli macie ochotę. Widzę, że dzisiaj będzie dzień gadania, tak? Słuchajcie, no dawno nie nagrywaliśmy, to trzeba sobie powiedzieć wprost. Dawno nie nagrywaliśmy, ja nie nagrywałam, on nie nagrywał i widać, że tu ewidentnie dzisiaj coś tak... Dobry dzień masz. Dzisiaj może być tak, jak słyszycie, ciekawie. Ja mam dosyć dużą siatkę i w ogóle zacznijmy od tej siatki. Cudowna, prześliczna. Wiem, że taka... No nie, że tandetna, może nawet nie, że taka bardzo dziecinna, ale tak mi się podoba ta, słuchajcie, siatka jesienna z Action, że jak ją zobaczyłam, to mówię, biorę, będę miała na zakupy w tym okresie jesiennym, bo tak mi się podoba ta grafika z misiami, jakimiś tymi, jak to się nazywa? Szopami, chciałam powiedzieć skunksami, no ale skunks to nie jest, jakimiś szopami, króliczkami, w tym klimacie bardzo mi się spodobała ta grafika toreb i oni w ogóle mają bardzo fajne te grafiki, zazwyczaj świąteczne też właśnie z jakimiś zwierzątkami, nie zwierzątkami i to mi się bardzo podoba. Bo myślałam, że kupię super, super jakieś dekoracje jesienne, jakieś dynie, pomarańczowe akcenty, grzybki, coś tam, coś tam, ale wszystko, co było ładne, co widziałam na jakichś TikTokach, YouTubach, Instagramach u innych, tym razem już tego nie było. A tu w ogóle, słuchajcie, jakby było mało, to jest jeszcze druga koleżanka. Widać, że dzisiejsze nagrywanie będzie dosyć ciekawe. No ale dobra, bo już za bardzo odbiegam od tematu i się <laughs> sama gubię w tym, co chciałam powiedzieć. Nie kupiłam żadnej dekoracji, słuchajcie, jesiennej, za to kupiłam dekorację świąteczną. I ja wiem, że powiecie, Boże, upadła na łeb, jest październik. I ja się z tym wszystkim zgadzam. Ja jeszcze nie czuję klimatu świąt, ja czuję piękną, złotą polską jesień. Ja czuję totalnie klimat jesieniarski, a nie świąteczny, ale Z doświadczenia wiem, że im dłużej się czeka, tym później ciężej coś dostać, a ja lubię przyozdabiać dom na święta i tym razem też będę chciała to zrobić. I mam przepiękną kurtynę świetlną, taką w gwiazdki właśnie z Action w salonie i chciałam coś na okno w sypialni. Zobaczyłam takie cudo. Taka girlanda świetlna z reniferkami. I jakoś tak mi się te reniferki i ta girlanda spodobały, że stwierdziłam, że muszę ją sobie kupić. Ona nie była jakaś droga. Czy to się świeci? Świeci, tylko nie wiem, czy wy to zobaczycie. Może jak wyłączę lampę? Spójrzcie, będziecie widzieć. O! Widać takie żółte światło i są to takie reniferki. Dosyć ładne moim zdaniem. Będą sobie wisiały na oknie. Będą jedyną taką ozdobą, przypuszczam, w sypialni, żeby nie było za dużo. Bardzo mi się spodobały, one nie były jakieś drogie. Ciekawe, czy ja mam tu gdzieś paragon. Paragon przesiałam, więc mam nadzieję, że nic nie będzie zepsute i nic nie będzie trzeba oddawać. Nie mam paragonu, więc nie powiem Wam, ile kosztowało, ale na pewno kosztowało kilkanaście złotych. Ja raczej nie kupuję takich jakichś ozdób świątecznych bardzo, bardzo drogich. Ten łańcuch ma 210 cm i ma tych LEDów w kształcie reniferka 10. One mają co? Około 30 cm. No nie wydaje mi się, żeby to było 30 cm. I są na baterię. To jest na baterię, więc nie potrzebujecie dostępu do prądu. Wystarczy, że będziecie sobie wymieniali baterię. I to jest pierwsza rzecz świąteczna. I chciałam powiedzieć jedyna, ale nie jest jedyna, bo jest jeszcze jedna rzecz typowo pod święta, którą nagram niebawem i za chwilę film się pojawi na moim kanale, bo w sumie po to ten przedmiot kupiłam, żeby nagrać z nim film. I jest to, słuchajcie, kalendarz adwentowy. Jest to kalendarz adwentowy z Action i tym razem w tym roku kupiłam sobie kalendarz adwentowy z Action z marki Max & More. Kiedyś już nagrywałam jakiś inny kalendarz, taki bardziej pielęgnacyjny na moim kanale z Action. I on był dosyć fajny, te kosmetyki jednak potem okazały się bardzo średnie, więc tym razem stwierdziłam, że już nie będę szła w pielęgnację, chyba że chcecie zobaczyć pielęgnacyjny z Action, to go kupię i też nagram po prostu drugi film, a pójdę w make-up. W tamtym roku pamiętam, że ten kalendarz był w ogóle ciężko dostępny, bo on był jakimś wiralem chwilę na TikToku, był bardzo popularny i później go nigdzie nie można było dostać. On kosztował chyba 55 zł około i mamy 24 okienka makijażowe. Nie będę Wam teraz mówiła, co w tym kalendarzu jest, bo na pewno dla Was go otworzę właśnie na jakimś filmie i zobaczymy, czy wszystko wykorzystam, czy pokażę Wam, czy zrobię jakiś makijaż, czy może rozdam część tych kosmetyków. Zobaczymy. Nie chcę teraz jeszcze wybiegać w przyszłość. Taki oto kalendarz. Przyznam szczerze, że pewnie po tym filmie zaraz siądę i nagram drugi, jak go otwieram, żeby już był na przyszłość. A poza tym też jestem ciekawa, co jest w tym kalendarzu. W ogóle było więcej kalendarzy w tym roku, bo były chyba ze 3 pielęgnacyjne, ten makijażowy, więc dosyć fajny wybór i myślę, że taka tania alternatywa, jak chcemy jakiś fajny kalendarz adwentowy dostać, nie za 200, 300, 400 czy więcej złotych. Okej, dalej mam coś takiego, co można powiedzieć jest jesieniarskie, ale już może być też świąteczne. I kupiłam patyczki, słuchajcie, patyczki zapachowe. Bardzo mi się spodobał, znaczy nie wiem, czy mi się spodobał zapach, ale zabrzmiał mi dobrze ten zapach, bo to jest cynamon i miód, gingerbread cookies. Ładne też opakowanie, takie proste i w ogóle to, a tu można było try me. A ładnie to pachnie. Wiecie, w ogóle nie szczaiłam, że o tutaj macie takie coś, że jak podniesiecie, to czujecie zapach. Bardzo ładne. Właśnie chciałam powiedzieć, że przetestujemy zapach, ale widzę, że nie będzie trzeba otwierać tego opakowania całego, bo chcę najpierw zrobić porządek taki, wiecie, już udekorować dom i dopiero postawić te patyczki, ale przepięknie pachną. Chyba powiem Wam szczerze, że jak będę w Action, to kupię sobie drugie jakieś, bo pachną intensywnie, ale tak ładnie, cynamonowo, słodko. Bardzo fajny zakup i to chyba kosztowało zdyszkę, więc chyba kupię drugie. Jak jesteśmy już trochę w klimacie domu, to słuchajcie, kupiłam coś takiego i w klimacie o tych sierściuchów z tyłu. To jest jakaś rolka, która ma zbierać sierść, ale zobaczcie, ona jest jakaś taka ciekawsza niż zwykłe takie rolki, z których odklejamy ten papier, bo to jest ręczna rolka żelowa do czyszczenia ubrań. Zbiera sierść do użytku na meblach i ubraniach, można ją umyć i używać ponownie. Nasadka do zbierania płynów. Czyli ma zbierać nam i płyny, i właśnie sierść, i ma być do tego taka myjąca. Przetestuję, jestem bardzo ciekawa, czy to rzeczywiście będzie działało na takie mocno oblezione rzeczy. Ja mam, słuchajcie, taki fotel bujany właściwie, takie jajo, w którym się siedzi, takie trochę ogrodowe, ale mam je w salonie i ono ma niestety czarną poduszkę. I o ten pan z tyłu, co za mną dzisiaj siedzi, tak ty, upodobał sobie ten fotel i on kocha na nim leżeć. No ale domyślcie się, czarna poduszka i takie białe futerko liniejące. Jak to później wygląda, więc mam nadzieję, że do tego ta rolka się przyda. Dajcie znać, jak ją mieliście, czy to rzeczywiście jakieś coś fajnego, czy shit. Mam nadzieję, że nie. A dalej, słuchajcie, mam jeszcze jedną rzecz do domu i kosmetyki. Nie wiem, czy używaliście tych płynów z Action. Ja je uwielbiam. Miałam tych płynów już sporo, uniwersalne, do kuchni, do łazienki i one naprawdę są fajne, bo to są takie płyny, którymi jesteście w stanie wymyć wszystko. I ja wzięłam tym razem zapach jaki? Rosemary and Ginger i jestem w ogóle bardzo ciekawa, nie wąchałam go w sklepie. Mam nadzieję, że on nie śmierdzi jakoś, tylko będzie ładnie pachniał. Ej, ładnie pachnie.
Rozmaryn, cytrynę czuję bardziej niż imbir, więc bardzo fajny zapach, taki trochę bardziej jesienny, a te płyny z doświadczenia wiem, że dobrze domywają, też duża pojemność, tani i dobry psikacz. No to też jest ważne. Trochę poszalałam na dziale kosmetycznym, aż byłam zdziwiona, bo jednak zazwyczaj jak idę do Action, to kupuję więcej produktów do domu niż kosmetyków. A tym razem rzeczywiście i ten kalendarz, no dobra, to powiedzmy na film, ale ogólnie też inne kosmetyki mnie zaciekawiły i myślę, że jak otworzę ten kalendarz, to nie wiem, czy w tym samym filmie, czy ogólnie coś tam odłożę i później zrobimy jakiś test kosmetyków z Action, no bo gdzieś trzeba te kosmetyki przetestować. I na koniec zostawię żel pod prysznic, a teraz Wam pokażę kosmetyki do makijażu. Ostatnio, jakoś jak przeglądałam TikToka, to już widziałam, że pojawił się viral na temat tych produktów i to są takie sticky. Sticky do konturowania. Bronzera nie było, a bardzo chciałam bronzer, bo ja w ogóle ostatnio się bardzo polubiłam ze stickiem do konturowania, jeśli chodzi o bronzery. I muszę sobie kupić, pewnie zamówię gdzieś w Sephorze jakiś, natomiast chciałam przetestować te, bo mówię, może to są jakieś super zamienniki. To wygląda jak Fenty, spójrzmy prawdzie w oczy, wyglądają jak Fenty. I wzięłam róż i rozświetlacz, jakieś odcienie, tak, róż mam w odcieniu 184 Peach. W ogóle od razu Wam zesłoczuję, nie będziemy się tutaj bawić. Nie śmierdzą. No, wyglądają, słuchajcie, jak Fenty. Naprawdę wyglądają jak Fenty, jeśli chodzi o to opakowanie. I jeśli chodzi o róż, ale widzę, że są już mocniej, zdecydowanie bardziej wazelinowate niż Fenty. Więc tutaj mamy ten róż, ale odcień bardzo ładny, naprawdę bardzo ładny. Ciekawe, czy one będą trwałe i czy nie będą rozmazywały bardzo mocno makijażu pod spodem. I rozświetlacz wzięłam w odcieniu 107 Shine Bright. No prawie, że jakby nie patrzeć, kojarzy się z Rihanną, nawet nazwa. I mamy taki, w ogóle opakowania, bardzo ładne, na pewno nie jak za parę groszy z Action. I rozświetlacz, hej, spójrzcie, bardzo ładne. Ciekawe, mówię, ciekawa jestem, jak będzie z utrzymywaniem się i wyglądem na make-upie, natomiast kolory super. Kolory super, opakowania bardzo ładne, cena bardzo przystępna. A tak jak Wam mówiłam, ja z Max & More kilka perełek już odkryłam na tym kanale, <laughs> więc mam nadzieję, że to również będą perełki i mi się sprawdzą i może nie będę potrzebowała innych sticków poza brązującym do konturowania typowym z Sephorki. Też z marki Max & More puder.
I był banan, i był chyba grapefruit, coś takiego. I te pudry też swego czasu święciły, pamiętam, jakieś triumfy i były bardzo popularne, tylko wtedy chyba była brzoskwinia i coś jeszcze, jakiś inny. Nie pamiętam, czy to był banan, czy coś innego. Ja tym razem wzięłam bananowy, bo jakoś tak ten kolor bananowego do mnie bardziej przemówił, bo taki bardziej ciepły, lekko żółty, tamten był taki mocno różowy. I to ma być po prostu puder, który ma wygładzać, utrwalać makijaż i może być także używany pod oczy, widzę, na strefę T, czyli ma być do wszystkiego. Ciekawa jestem, czy on pachnie bananem, czy on się tylko nazywa bananowym. W ogóle duża chyba pojemność, albo duże opakowanie. Tak, duża pojemność, bo 22 gramy. I to też jest produkt, który jest, jestem bardzo ciekawa, czy to jest rzeczywiście taki fajny puder. Długo na niego polowałam i ja w żadnym swoim Action nie byłam w stanie go dorwać. Nie mamy tu żadnego puszka. Pachnie tak, śmierdzi tym bananem. On mi pachnie takim, kurczę, syntetycznym, okropnym bananem. Nie pachnie mi w ogóle ładnie, naturalnie, tylko takim mega syntetykiem. No ale nic, może będzie przepięknie wyglądał na twarzy, przepięknie utrwalał. Sprawdzimy, przetestujemy. A jak te sticky? No niestety, słuchajcie, chyba nie zastygają i chyba to jest taka wazelinka. Więc nie wiem, czy to będzie taki rzeczywiście hit poza opakowaniem i wyglądem i kolorem, który na pewno jest bardzo ładny. No ale ja nie lubię, słuchajcie, jak mi się róż i rozświetlacz przesuwa w ciągu dnia po twarzy. Kotek, kotek mój, czy ty przestaniesz mi tu chodzić w koło? Ja się boję, że ty mi kawę rozlejesz. Naprawdę, ja się tego boję. Ty sobie możesz tu chodzić w koło, gdzie chcesz, ale ja się boję, że ty mi kawę rozlejesz, wiesz? Samo rozlanie kawy mnie nie przeraża, no ale jednak na laptopa bym wolała, żebyś nie rozlewała kawy, bo nie ma matka pieniędzy, żeby laptopa teraz naprawiać. A zresztą już był raz zalany. Oho, przytulanko. I słuchajcie, taka przytulona do kota, pokażę Wam ostatnią rzecz, chociaż chyba będziemy schodzić, nie? Chyba dobrze jest. Na ramię idziemy wyżej. Co my robimy? Litrowy żel pod prysznic ze Stitchem. Wiecie, jak już oglądaliście moje mierzymy z New Yorkera, że ja jak byłam dzieckiem i później też w późniejszych takich nastoletnich latach Stitcha kochałam. Jeszcze nie było hype'u takiego na Stitcha, bo teraz jest Stitchomania i wszędzie są Stitche, natomiast no ja go pokochałam wcześniej. Trochę się obawiam niektórych tych kosmetyków z Action, że one będą mnie przesuszać albo uczulać, no ale mówię, dobra, spróbujemy. Jest to żel pod prysznic o zapachu gumy balonowej. Chyba, tak, czy nie? Nie wiem, nie piszę? Czy piszę? Skąd mi się wzięło, że to jest o zapachu gumy balonowej? Może tak pachnie po prostu, ja go wąchałam. Tak, guma balonowa, taka orężada, guma balonowa. Bardzo słodki, taki lekko świeży pomimo wszystko zapach, taka orężada, guma balonowa, coś takiego.
Nie mam pojęcia, czy to się sprawdzi, jeśli chodzi o... Znaczy nie liczę, słuchajcie, na to, że to będzie mnie nawilżało i że będzie jakieś nie wiadomo jakie, ale ciekawa jestem, czy w ogóle będzie spoko. I kupiłam też w sumie to dla butelki. Dlaczego? Bo ta butelka mi się naprawdę podoba i chciałam w nią przelać później sobie na przykład mydło albo coś takiego, więc zobaczymy, czy to będzie miało sens i czy do tego mi się przyda, albo szampon z refili, wiecie, takie butelki z pompką duże są w cenie, naprawdę czasami się przydają, więc sprawdzimy, zobaczymy, a sam Stitch uroczy, po prostu uroczy i dlatego kupiłam. I to tak naprawdę już wszystkie produkty z tego haulu, chciałam powiedzieć mierzymy, z tego haulu, z Action. Zaraz idę nagrywać kalendarz, zobaczymy, co ciekawego w tym kalendarzu się znajduje i czy tam będą jakieś perełki, czy nie. Dajcie koniecznie znać, co ciekawego ostatnio w Action kupiliście, co ciekawego znaleźliście, co warto przetestować. Piszcie, komentujcie, lajkujcie i oczywiście subskrybujcie mój kanał. Tak jak mówiłam, zaraz pojawi się rozdanie. Dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia, pa pa.